Pięć rzeczy, które nigdy nie wyjdą z mody. Trendy się zmieniają. Dziś modne są szerokie spodnie, jutro rurki, a pojutrze może jeszcze coś zupełnie innego. Ale są takie rzeczy, które nigdy nie wychodzą z mody. To właśnie one są fundamentem garderoby. Sprawiają, że zawsze masz w co się ubrać, niezależnie od okazji i aktualnych trendów. W tym odcinku pokażę Ci pięć elementów, które są ponadczasowe i które naprawdę warto mieć w szafie. Po pierwsze, biała koszula. To klasyk w najczystszej postaci. Możesz ją nosić w wersji eleganckiej, z marynarką i spodniami, ale też na luzie, do dżinsów czy z podwiniętymi rękawami. Pasuje do pracy, na spotkanie, ale też na weekendowe wyjście. Jej siła tkwi w prostocie. Wystarczy dodać biżuterię, pasek czy ciekawy sweter, a cała stylizacja zmienia swój charakter. To element, który daje ogromne możliwości i nigdy się nie starzeje. Po drugie, mała czarna sukienka. Jeśli jest jeden element garderoby, który naprawdę potrafi uratować Cię w każdej sytuacji, to właśnie mała czarna. Prosta sukienka w czerni to coś, co założysz zarówno na randkę, jak i na spotkanie biznesowe czy rodzinną uroczystość. Wystarczy zmienić dodatki. Szpilki i naszyjnik na wieczór, baleriny i kardigan na dzień i masz zupełnie inną stylizację. To ubranie, które dodaje pewności siebie, bo wiesz, że zawsze wygląda dobrze. Po trzecie, klasyczna marynarka. Marynarka to ubranie, które zmienia wszystko. Nawet najprostszy t-shirt i dżinsy nagle wyglądają razem z nią bardziej stylowo i spójnie. To też świetna opcja do pracy czy na ważniejsze wyjścia. Ale nie tylko. Coraz częściej nosimy ją także w codziennych, casualowych zestawach. I właśnie dlatego marynarka nigdy nie wychodzi z mody. Warto zainwestować w jedną dobrze skrojoną, w neutralnym kolorze, czarną, granatową czy beżową, która będzie służyć latami. Po czwarte, trencz. Jeśli chodzi o okrycia wierzchnie, trencz jest absolutnym numerem jeden. To płaszcz, który pasuje zarówno do spodni, jak i do sukienek czy spódnic. Możesz go założyć na eleganckie wyjście, ale też na co dzień. I zawsze wygląda odpowiednio. Jest praktyczny, lekki, świetnie sprawdza się na wiosnę i na jesień, a przy tym dodaje klasy i sprawia, że cała stylizacja wygląda, wygląda na bardziej przemyślaną. Trencz to taka inwestycja, której nigdy nie będziesz żałować.
I po piąte, dobrej jakości dżinsy. Dżinsy to prawdziwy fundament codziennych stylizacji. Nosimy je do pracy, na uczelnię, na zakupy czy na spacer. Praktycznie wszędzie. Moda na fasony zmienia się z sezonu na sezon, ale jedno jest pewne. Dobrze skrojone dżinsy zawsze będą modne. Warto znaleźć krój, który najlepiej pasuje do Twojej sylwetki i w którym czujesz się komfortowo. To jeden z tych elementów, które zawsze będą aktualne, niezależnie od trendów. I to właśnie te pięć rzeczy, które nigdy nie wyjdą z mody. Są ponadczasowe, uniwersalne i sprawiają, że z łatwością zbudujesz na nich całą garderobę. To właśnie dzięki takim klasykom możesz wyglądać stylowo bez względu na sezon. Powiedz mi koniecznie w komentarzu, który z tych elementów jest Twoim absolutnym must have. A może masz swój własny klasyk, który zawsze ratuje Cię w sytuacjach, gdy nie masz się w co ubrać. Dziękuję, że tu jesteś i do zobaczenia.